Witam u Niebieskiej. Nagadałam się trochę, bo zauważyłam, nie wiem, może nie włączyłam, muszę patrzeć na górę, czy leci czas. A więc dzisiaj trafiłam na pocztę, na taki właśnie post kobiety, która dziękowała za życzenia urodzinowe. No i właśnie mówiła też, napisała, że zmógł ją COVID, ale dostała kopa do życia. Trochę bardzo dziwne, bo ludzie zazwyczaj jak siedzą w tym całym covidzie, znaczy w tych myślach, bo to są myśli, nie ma nic realnego. To jest tylko plotka, a ludzie potem to, jak to się mówi, rozwijają. Rozwijają w swojej głowie. No i zapadają w taką empatię, w taką ciężką energię. Aż zobaczyłam, czy ta data to nie jest czasem sprzed kilku lat. Nie, 28 październik, czyli są jeszcze, no nie zdziwię się tutaj w Danii. Już widziałam kilka osób, które wychodzą nadal w tych maseczkach na twarzy, a nawet kasjerka w sklepie koło mnie. W supermarkecie też jest taka jedna osoba, która nakłada maseczkę na twarz. Może to i dobre, żeby się nie zarazić przeziębieniem, jak jakimś tam, chociaż tym to się człowiek nie zaraża, bo to nie ma jak się zarazić. Spadek energii i ciało samo jest chłodne. Nie, temperatura może być jaka jest, tylko tu chodzi o inne coś. O inny chłód. To jest taka energia, która jest, jeżeli jest wyżej, to chroni ciało, a jeżeli spadnie niżej, no to niestety, ale ciało nie może się bronić i wtedy puszczają różne zwieracze, wychodzą różne, jak to się mówi, wydzieliny z otworów. Już mówiłam o tym kiedyś. Nie wiem, nie pokazuję tych, jak to się mówi, no, komentarzy. Także nie wiem, czy ktoś się tam z tego śmiał, czy nie. Jak się śmieje, to okej, ktoś jest z pieskiem, trzeba będzie uważać, bo ja też jestem z pieskiem. No właśnie. A mój piesek jest agresywny. A to jest ten piesek, bardzo agresywny pies. O Jezus Maria, jak Doberman, jak Rottweiler puszczony. To no, ledwo na smyczy go można utrzymać, jak się widzi inne psy. Ale suczki nie. Do suczek jest miły. Gentleman. Także tyle na temat COVID-u, bo ja nawet tam zapytałam się, napisz objawy, jakie masz chorobowe. To ja już od razu jej napiszę, co jej dolega i co powinna zrobić, żeby się tego pozbyć, nie? No chyba, że